Pomidory, pomidory. Co by tu z nich zrobić? Ja już Ci powiem, co należy z nimi zrobić. Siemanko, siemanko, witam Was w kolejnym pysznym odcinku Nutki Smaku, w którym przygotujemy faszerowane pomidory. Nasz farsz będzie składał się m.in. z ugotowanego ryżu, czosnku oraz aromatycznych ziół. Przepis jest lekki, łatwy i przyjemny, ale zanim zabiorę się do pracy, zapraszam Cię do subskrypcji, abyś był na bieżąco i żeby nie opuścił Cię żaden pyszny, kolejny odcinek Nutki Smaku. Tak więc do roboty! Zaczniemy sobie od wycięcia górnej części pomidorów. Następnie delikatnie nacinam pomidory, aby dostać się do środka i wyjąć cały miąższ, który przyda nam się do przygotowania farszu. Teraz do blendera wrzucam cały miąższ i miksuję. Następnie do blendera wrzucam jeden ząbek czosnku oraz pietruszkę z miętą. Nie zapominam też o pokrojeniu naszych zielonych oliwek jak najdrobniej. Teraz mieszamy naszą pomidorową pulpę wraz z czosnkiem i ziołami. Dolewam dwie łyżki ulubionego oleju oraz przyprawiam solą i pieprzem. I oczywiście nie zapominam o oliwkach. I ostatnim krokiem przed włożeniem pomidorów do piekarnika jest wypełnienie ich farszem. Po przygotowaniu tych pomidorów wpadłem na pomysł, by w przyszłości zrobić odcinek z faszerowanymi paprykami. Chyba też będzie pysznie. Naturalnie nie zapomnij zostawić łapki w górę, zostawić komentarz. No i cóż, widzimy się w kolejnej pysznej nutce smaku. Cześć!